Cześć kochani, cześć widzowie, słuchajcie, takie pytanie na szybko. Mam do Was pytanie, może ktoś z moich widzów użytkuje Soft Choppera, czy to jedynkę, czy dwójkę, albo jakieś podobne chińskie motocykle typu Junak, Zip, czy tam Romet. Słuchajcie, mam pytanie do Was. Po ilu kilometrach, po ilu tysiącach kilometrach zmienialiście już łańcuch i zębatki? To takie moje pytanie z ciekawości, bo jestem ciekaw właśnie, ile wam wytrzymuje łańcuch, ile wam wytrzymują zębatki. I nie dlatego, że po prostu mieliście takie widzimisię, tylko po prostu czy ktoś jeździł do końca, że już naprawdę ten łańcuch i zębatka tylna czy przednia wymagała wymiany. Ile kilometrów zrobiliście? Bo powiem wam tak, że no na razie jeszcze, zresztą jak widzicie, tyle jeszcze mam na ciągu, czyli gdzieś dopiero w połowie, może że nawet jeszcze nie, jest łańcuch. I z drugiej strony oczywiście to samo. Będzie widać, będzie widać. I powiem Wam, z tego co patrzę na łańcuch, na zębatki, to w bardzo fajnym stanie to cały czas jest. A już mam zrobione no kilka dobrych tysięcy kilometrów, tak więc jestem ciekaw, jak to u Was było. Czy po prostu po 5 tysiącach, po 10 tysiącach kilometrów, jaki u Was był po prostu przebieg, że już nastąpiła wymiana łańcucha i zębatek. Tak więc tak na szybko chciałem zadać takie pytanie. Piszcie w komentarzach, będzie mi miło. No i oczywiście standardowo trzymajcie się i hej.